Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z grą wydawnictwa Portal. Tym razem pokażę Wam grę Potwory w Tokio, ale nie w tej znanej, cukierkowej wersji, ale mam dla Was dzisiaj mroczną edycję, w której wręcz czuć tą grozę niczym z filmów Godzilla i zniszczonego miasta Tokio. Dlatego nie przedłużając, zapraszam Was na ten odcinek pełen grozy i potworów. Zobaczmy więc, co znajduje się w mrocznej edycji Potworów w Tokio. Pierwsze, co oczywiście rzuca się w oczy, to mroczna sceneria tego wydania. No, jak sama nazwa mówi, ma być mrocznie, ma być potwornie, ma być przerażająco. Tutaj na pierwszy plan wręcz wysuwa się instrukcja, która idealnie odwzorowuje ten klimat poprzez tą mgłę, z której wyłania się czyhający w cieniu potwór. No i skoro o potworach mowa, no to spójrzcie na lewą stronę. Mamy tutaj pionki, plansze oraz znaczniki potworów. Instrukcja, którą już wspominałem, oraz plansza do gry. Wiadomo, kości, które będą nam niesamowicie potrzebne i na nich opiera się większość rozgrywki, ale także karty modyfikacji przedmiotów, zdolności, które nasze potwory będą zdobywać, znaczniki do tych kart, znaczniki energii, która będzie naszą walutą w grze, oraz nowość w tym wydaniu, czyli kafle pokręcenia, a także to, co widzicie na planszy, tor pokręcenia. Ale o tym więcej zaraz opowiem w zasadach gry. Pierwszą rzeczą, którą przygotowujemy, jest oczywiście wybranie naszych potworów, ponieważ tu nie ma tak naprawdę znaczenia, one nie różnią się jakimiś zdolnościami, bonusami, więc po prostu wybieramy to, co nam się podoba. No i na potrzeby odcinka postanowiłem wybrać następujące trzy. Będzie to Cyberbany, Kraken oraz Alienoid. Więc przygotowujemy planszę, pionki oraz znaczniki tych potworów. Z czego znaczniki ustawiamy przed torem pokręcenia, a e, planszę oraz pionek zabieramy i ustawiamy koło swojego miejsca gry.
To, co jeszcze jest ważne, na planszy naszego potwora ustawiamy startowe życie na dziesięć, a punkty na zero. Dlaczego na dziesięć, nie na dwanaście, które też znajduje się na tym? Ponieważ dwanaście jest to wartość, którą będziemy mogli uzyskać poprzez różne wzmocnienia dostępne w grze. Kolejną rzeczą, którą przygotujemy, będą kafle pokręcenia, czyli jak już wspomniałem, nowość w tym dodatku. Będziemy je zdobywać w różnych etapach gry, co, żeby też dobrze je ustawić, na dole w prawym rogu kafla mamy informację, w którym miejscu, czyli na którym jakby etapie rozgrywki ma się on znaleźć. I odpowiednio będą to trzy, sześć i dziesięć punktów pokręcenia. Kafle są dwustronne, więc potem będziecie mogli modyfikować swoją rozgrywkę, odwracając je bądź mieszają czerwo- mieszając czerwone z zielonymi. Natomiast to, co rekomenduję na początek, zacznijcie od czerwonej strony, gdyż będzie ona po prostu łatwiejsza i przyjemniejsza na waszą pierwszą rozgrywkę. Kiedy ułożyliśmy już kafle w odpowiednie miejsce, możemy przygotować nasz sklep, czyli wziąć karty modyfikacji, potasować je dobrze i ułożyć na górze nad planszą, a trzy pierwsze z nich odsłonić, aby stanowiły nasz początkowy sklep. Przyjrzyjmy się też troszkę tym kartom z bliska. Każda karta, poza tym, że ma oczywiście swoją nazwę, w górnym lewym rogu znajduje się koszt jej zakupu, a na dole efekt, który ta karta po prostu nam daje. I mogą to być umiejętności, zdolności bądź jakieś natychmiastowe akcje. I rodzaje kart mamy tak naprawdę dwa. Może to być zatrzymaj, co informuje nas o tym, że kartę zatrzymujemy albo na całą grę, albo do spełnienia jakiegoś warunku, albo może to dru- być drugi typ karty, czyli odrzuć, której efekt staje się natychmiastowy zaraz po zakupieniu karty. No i na koniec ustawiamy sobie obok znaczniki zmniejszenia trucizny oraz dymu, a także znaczniki energii, czyli naszą walutę. No i z tak przygotowanym stołem możemy przechodzić do rozgrywki. Gra Potwory w Tokio całą swoją prostotę opiera na tym, że głównie będziemy posługiwać się po prostu rzutem kośćmi. Jak to wygląda? Zaczynamy od tego, że rzucamy wszystkie swoje sześć kości, chyba że zasady nam będą mówić inaczej, czyli uda nam się zdobyć e, za pomocą karty bądź kafla pokręcenia dodatkową kość. Takie w grze są dostępne jeszcze dwie, które możemy zdobyć poprzez właśnie modyfikacje zdobywane w grze, zapewniające nam dodatkowe kości.
No ale kiedy już rzuciliśmy swoje kości, możemy zadecydować teraz i przerzucić dowolną ilość kości. Możemy to uczynić dwukrotnie. Po tym już jakby trzecim rzucie będziemy rozpatrywać wyniki z naszych kości. Dla przykładu nie chcę rzucać łapek, bo nie chcę wejść do Tokio, ale trójki wyglądają e, zachęcająco, więc spróbuję przerzucić. No, nie udało mi się wyrzucić kolejnej trójki, więc zostawię sobie dwa, e, dwie, dwa żetony energii z mojego rzutu i przerzucę raz jeszcze. Co po tym się stało? No właśnie, omówmy sobie różne kombinacje teraz możliwych wyników na kościach. Kiedy wyrzucimy trzy jedynki, dostajemy za to jeden punkt oraz dodatkowy punkt za każdą dodatkową jedynkę w naszym wyniku. A także za wyrzucenie tych trzech jedynek dostaniemy dodatkowo e, ruch o dwa pola na torze pokręcenia. Sytuacja jest bardzo podobna w przypadku dwójek oraz trójek. Kiedy wrzucimy trzy takie same, dostajemy odpowiednio dwa lub trzy punkty oraz jeden dodatkowy punkt za każdą następną dwójkę bądź trójkę w naszym wyniku. W przypadku dwójek natomiast przesuniemy się jeszcze o dodatkowe jedno pole na torze pokręcenia. Zostały nam więc do omówienia jeszcze trzy symbole: łapki, serca oraz energia. Kiedy wyrzucimy łapki, no to każda jedna odpowiada jednemu obrażeniu, które zadamy wszystkim potworom bądź temu potworowi w Tokio, ale to zaraz Wam pokażę. Jeżeli chodzi o serca, jest to po prostu leczenie, czyli jedno serce odpowiada jednemu uleczonemu obrażeniu. Oczywiście potwór znajdujący się w Tokio, o czym jeszcze pewnie wspomnę, nie może z tego leczenia korzystać. No i ostatni symbol, czyli energia. Tyle, ile symboli energii wrzucimy, tyle żetonów energii dostajemy, czyli tej naszej waluty, za którą będziemy mogli kupować sobie karty. Omówmy sobie teraz zasady trafiania do Tokio. Jeśli nasz bunny jako pierwszy wyrzuci na kostkach łapkę, to trafia on do Tokio. Drugie miejsce, czyli Zatoka, będzie używana tylko w wersji na pięciu i sześciu graczy. Oczywiście, kiedy bunny do tego Tokio trafia, dostaje jeden punkt zwycięstwa. Jeżeli pozostanie w Tokio do swojej następnej tury, dostanie dodatkowe dwa punkty, z tym, że musimy pamiętać, że w Tokio nasz potwór nie może się leczyć, czyli używać kostek z sercem.
W sytuacji, kiedy jakiś potwór znajduje się już w Tokio, to jak wygląda zadawanie obrażeń? Jeżeli potwór w Tokio wyrzuci symbole łapki na kościach, zadaje obrażenia wszystkim pozostałym potworom. Natomiast jeżeli potwory spoza Tokio wyrzucą symbol łapki, zawsze zadają tylko obrażenia potworowi w Tokio. Natomiast ten po otrzymaniu obrażeń może zdecydować, czy opuszcza Tokio. Jeśli się na to zdecyduje, oczywiście otrzymuje obrażenia, ale potwór, który mu je zadał, wchodzi do Tokio. Tym samym oczywiście dostając punkt zwycięstwa. Wyrzucając serca, będziemy po prostu leczyć się o tyle obrażeń, ile symboli serc wyrzuciliśmy na naszych kościach. Wyrzucając na kości symbol energii, oczywiście będziemy zdobywać żetony energii. Kiedy zdobędziemy już ich odpowiednią ilość, aby zakupić daną kartę, to po prostu wydajemy nasze żetony i zabieramy kartę do siebie. Oczywiście w tym momencie sklep musimy uzupełnić, więc odkrywamy nową kartę do sklepu. Możemy również wydać dwa żetony energii, aby wymienić dostępne w sklepie karty i dobrać trzy nowe, tym samym pozbawiając na przykład przeciwnika możliwości zakupu karty, która idealnie wpasuje się w jego styl gry. Zostało nam jeszcze omówienie toru pokręcenia. Jak to będzie wyglądać? Tak jak jest to też zaznaczone na planszy, czyli w momencie, kiedy wyrzucimy trzy jedynki, przesuwamy się o dwa pola na torze pokręcenia, a kiedy wyrzucimy trzy dwójki w naszym rzucie, no to przesuwamy się o jedno pole na torze pokręcenia. Kiedy natomiast właśnie dojdziemy do punktów trzy, sześć lub dziesięć, albo je nawet przekroczymy w swoim ruchu, będziemy wybierać jedno z dostępnych ulepszeń. Jeżeli nie ma już żadnych ulepszeń, no to niestety za późno doszliśmy do tego elementu i nie dostaniemy żadnego wzmocnienia. Ulepszeń na trójce i na szóstce są cztery, natomiast na torze, na końcu toru, na dziesięciu punktach są tylko dwa ulepszenia, więc im szybciej się tam dostaniemy, tym dla nas lepiej. W potworach w Tokio możemy wygrać na dwa sposoby. Pierwszy, taki, w którym jesteśmy ostatnim żywym potworem, a drugi to zebranie dwudziestu punktów podczas rozgrywki.
To już wszystko, jeżeli chodzi o zasady gry Potwory w Tokio. Te, które zaprezentowałem dzisiaj, czyli do mrocznej edycji versus ta normalna edycja, która już wcześniej gościła na półkach, to tor pokręcenia, który dzisiaj omawiałem. W tej zwykłej wersji po prostu Wam go zabraknie. Natomiast gdzie zakwalifikowałbym grę Potwory w Tokio? Myślę, że ze względu na swoją prostotę będzie to świetny tytuł z takim niskim progiem wejścia na e, niedzielne spotkanie z przyjaciółmi, czy chociażby na imprezę, gdzie nie chcemy aż tak bardzo zmużdżać się nad tym, co musimy zrobić w swoim ruchu, czy przemyśleć kilka tur do przodu. Ta prostota zapewni, że będzie to także świetny tytuł imprezowy. Natomiast co do rodzinnego grania, to tutaj myślę, że idealnie wpasuje się to też do grania z waszymi dziećmi i sprawi im naprawdę wiele radości. Natomiast do tego grania z dziećmi będę polecał edycję zwykłą. Jeżeli chodzi o cenę, no to zwykła edycja to jest około sto sześćdziesiąt złotych, natomiast ta przedstawiona dzisiaj mroczna kosztuje dwieście złotych. Wielkie dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że nieraz sięgniecie po Potwory w Tokio, może nawet w tej właśnie mrocznej wersji. A teraz chciałbym poprosić Was klasycznie o zostawienie łapki w górę, kliknięcie przycisku subskrypcji, a jeżeli wybieracie się jutro do Chorzowa na Portalcon, to mam nadzieję do zobaczenia i może ogramy nawet razem jakąś planszówkę.